Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, 8 grudnia. W liturgii obchodzimy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kiedyś, kochani, miałem niezły orzech do zgryzienia. Mianowicie w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny miałem mówić kazanie na mszy świętej dla dzieci ze szkoły katolickiej. I jak tu powiedzieć do dzieci tę prawdę w taki sposób, aby to było czytelne, aby nic tam nie zamącić? Otóż posłużyłem się takimi dwoma eksponatami. Były to dwa takie wielkie słoje kwadratowe, prostokątne właściwie. Do jednego i do drugiego napisałem imię Jezus, natomiast jedno z tych naczyń od środka było pobrudzone, jakąś taką gliną czy czymś pobrudziłem, tak żeby ten napis był niezbyt czytelny. Następnie już podczas kazania poprosiłem jedno z dzieci, aby z jakiejś tam odległości przeczytało napis właśnie w tym słoju, w którym te ścianki były pobrudzone. No i były problemy oczywiście, o to mi chodziło. Natomiast przeczytanie napisu z tego drugiego słoja nie sprawiało żadnego problemu. Od razu dziecko przeczytało Jezus. I właściwie Maryja jest takim czystym naczyniem, w którym miał przyjść Zbawiciel świata. Czystym naczyniem, które było przezroczyste i które było bardzo czytelne i święte. To, co Ewa popsuła przez nieposłuszeństwo, kiedy zerwała owoc z drzewa zakazanego, Maryja przez swoje tak, przez swoje posłuszeństwo naprawiła. Od samego początku w Kościele była ta świadomość, że Maryja jest kimś wyjątkowym, że nie jest tylko matką Pana, ale jest również tą, która jest pierwszą chrześcijanką, która przychodzi, aby przewodniczyć nam w wierze, aby być takim wzorem nowego człowieka, który wybrał Jezusa jako jedyną drogę swojego życia. Kościół dojrzewał do tego, aby sformułować prawdę o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Święty Tomasz z Akwinu jednak spotkał pewne przeszkody, pewne trudności. Nie wiedział, jak pogodzić ten fragment z Pisma Świętego, w którym jest napisane, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Z pomocą przyszedł święty Jan Duns Szkot, franciszkanin, który sformułował taką tezę, że Maryja jest wolna od grzechu pierworodnego na mocy zasług, przewidzianych zasług Jezusa Chrystusa. A więc, kochani, Maryja jest święta, jest wybrana, jest wolna od grzechu pierworodnego nie na podstawie swoich własnych zasług, lecz na podstawie zasług Jezusa Chrystusa. Natomiast ktoś może powiedzieć, ja mam wątpliwości, dlatego że przecież jest to wbrew chronologii. Przecież Maryja wcześniej się urodziła jako matka swojego syna, a później dopiero Pan Jezus. Otóż, kochani, Boże działanie nie jest ograniczone ani czasem, ani przestrzenią. Pan Bóg działa tak, jak chce. Ostatecznie, kochani, dogmat o niepokalanym poczęciu został wprowadzony dość późno, bo w XIX wieku, w 1854 roku przez papieża Piusa IX, który powołał się na tę tezę świętego Jana Dunsa Szkota, zaznaczając równocześnie, że każda świętość, również świętość Maryi, bierze swój początek i czerpie ze świętości Jezusa Chrystusa. On jest źródłem wszelkiej świętości. Kochani, teologia nie jest mariocentryczna, teologia jest chrystocentryczna. A więc od Pana Jezusa zawsze bierze się wszelka świętość, również świętość Maryi, również jej wolność od grzechu pierworodnego. I świętość każdego świętego również dotyczy świętości Pana Jezusa, czerpanie z Niego. Gdybyśmy chcieli powiedzieć, że Kościół opiera się na człowieku, to byśmy nie mówili, że Kościół jest święty, mówilibyśmy, że Kościół jest grzeszny. I rzeczywiście taki jest. Natomiast świętość Pana Jezusa, głowy Kościoła, tego organizmu wielkiego, sprawia, że Kościół jest przebóstwiony, że Kościół jest miejscem uświęcenia. Maryja wprawdzie była wolna od grzechu pierworodnego, ale nie była wolna od skutków grzechu pierworodnego. A więc tak jak Pan Jezus, również Maryja cierpiała, również płakała, również była narażona na grzech innych ludzi, który sprzeciwiał się wobec niej. Pismo Święte mówi: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. I Maryja jest tym doskonałym takim przykładem, jak można uświęcić się nie swoją mocą, ale mocą Pana Jezusa, który przychodzi ze swoją mocą uświęcania i który nas wszystkich napełnia swoją mocą i swoją czystością. Kochani, gdybyście wszystko zapomnieli z tej teologii związanej właśnie z niepokalanym poczęciem, to zapamiętajcie to jedno, że dzisiaj, w dzień uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, jest triumf czystości nad brudem, że Maryja przychodzi jako ta, która przychodzi jako czysta, czystością Bożą. I czystość zwycięża wszelkie brudy tego świata. I również kiedy wy czujecie się jakoś tam brudnie wewnętrznie, zwracajcie się do Maryi i mówcie: Maryjo, Matko, naucz mnie, jak być czystym, jak odrzucać to, co jest złe, to, co mnie brudzi od wewnątrz. Naucz mnie być czystym narzędziem, takim, jakim Ty byłaś. I chcę również być takim przezroczystym, jak w tym opowiadaniu dla dzieciaków. Chcę być takim przezroczystym naczyniem, nie chcę nic udawać. Chcę być autentyczny, aby wszyscy mogli we mnie widzieć Jezusa, tak jak my, jak Kościół widzi w Tobie Jezusa w sposób taki nieskazitelny i czysty i piękny. Bardzo ważną grupą w Kościele jest Rycerstwo Niepokalanej, które zostało założone przez mojego współbrata świętego ojca Maksymiliana Kolbego, który oddał życie w Auschwitz za drugiego więźnia. On całe swoje życie poświęcił szerzeniu kultu Niepokalanej.
Mówił, że to ona jest właśnie tym wzorem, jak dotrzeć do Jezusa, jak kochać Jezusa sercem Maryi. Okoliczności powstania Rycerstwa Niepokalanej były bardzo burzliwe. Kiedy święty Maksymilian był w Rzymie, kiedy tam studiował, pewnego dnia, kiedy szedł na plac Świętego Piotra, zobaczył, że tam jest formacja taka ala wojskowa. Krzyczeli przeciwko Kościołowi, przeciwko papieżowi, wytykali błędy i chcieli w ten sposób upokorzyć i obrzydzić światu Kościół jako ten, który jest beznadziejny. I święty Maksymilian Kolbe pomyślał, trzeba takiej samej formacji, takiej formacji jakby wojskowej właśnie, która będzie broniła Kościoła. I stworzył wraz ze swoimi braćmi Rycerstwo Niepokalanej. Myślę, że dzisiaj, w dzisiejszych czasach rycerstwo jest bardzo potrzebne. Kiedy święty Maksymilian Kolbe brał do ręki różaniec, to mówił, idę teraz strzelać nabojami do szatana, on się tego najbardziej boi. A więc, kochani, do broni. Kochani, z Kościoła Matki Bożej Anielskiej pragnę wam teraz przekazać Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże. Pa, pa.